Hej, dzisiaj chciałabym Was zaprosić do filmiku. Będzie to tag pod tytułem Kolory tęczy. A więc chciałabym Wam pokazać produkty właśnie z różnej gamy kolorystycznej, które moim zdaniem są warte polecenia. A więc zaczynajmy. Kolor czerwony. Jeśli chodzi o kolor czerwony, moim ulubionym produktem z tej barwy, może to nie jest barwa, po prostu ma takie opakowanie, jest to wysuszacz Sally Hansen Insta Dri. Bardzo fajny produkt. Dzięki temu nasze paznokcie dłużej się utrzymują, szybciej wysychają, także moim zdaniem bardzo fajnie przedłuża również trwałość lakieru, także jest super. Polecam go kupić na Allegro, ponieważ tam jest taniej, w Rossmannie czy w Super-Pharmie na pewno będzie dużo, dużo drożej. Kolejny kolor jest to pomarańczowy. No i tu miałam dosyć duży problem, więc wybrałam taki, w sumie wygląda to trochę na pomarańczowy, tak patrzę tutaj w kamerze. Jest to taki kolor koralowy, lakier z OPI Hot and Spicy. Bardzo lubię te lakiery, moim zdaniem są świetne, ponieważ naprawdę widać bardzo małe zużycie, dodatkowo długo się utrzymują. Jeśli chodzi o żółty, wybrałam wodę toaletową z Ives Rosher Mango Marakuja. Bardzo fajnie mi się sprawdziła na wakacjach. Bardzo fajny, orzeźwiający zapach, co więcej dodać. Po prostu bardzo, bardzo fajny produkt. Jeśli chodzi o zielony, no nie mogłam tutaj pokazać innego produktu niż mój ulubiony balsam do ciała w sprayu Vaseline Spray and Go. Dobrze mówię? Tak. Piękny zapach aloesowy, bardzo świeży, bardzo delikatny balsam. Mówiłam więcej o nim w filmiku, także na dole w opisie podam link do tego filmiku. Super się wchłania, naprawdę jest idealny nie tylko na lato. Jeśli chodzi o niebieski, chciałabym tutaj pokazać dwa produkty wyjątkowo. Będzie to odżywka, przepraszam, że pokazuję do góry nogami, ale mi się popsuła tutaj zakrętka. Z Nivei tutaj mam Intense Repair. Bardzo fajna jest również Long Repair. Uwielbiam te odżywki, szampony również, aczkolwiek uważam, że odżywki bardzo fajnie nawilżają włosy i świetnie się u mnie sprawdza. Również chciałabym pokazać z niebieskiego koloru mój ulubiony perfum Moschino I Love Love. Piękny zapach cytrusowy, mój ukochany, również Dolce & Gabbana, bardzo podobna nuta zapachowa, także polecam. Jeśli chodzi o granatowy, tutaj miałam problem, ale wydaje mi się, że to jest granatowy kolor, tak, nawet tak wygląda w kamerze. Jest to mgiełka do ciała Country Chick z Bath & Body Works. Bardzo fajna, jak widać, bardzo wydajna, ponieważ kupiłam ją w czerwcu, więc i używam jej bardzo często na lato. Idealny produkt, mój ukochany. Jeśli chodzi o kolor fioletowy, tutaj polecam fioletowy tusz z Maybelline'a. Oczywiście opakowanie jest tylko fioletowe. Bardzo fajny, podkręcający rzęsy, mój ulubiony. Różowy. Tutaj się wahałam nad różnymi produktami, ale pokażę Wam gąbkę. Z jednej strony jest różowa, z drugiej jest żółta. Oczywiście ta żółta, używam tej strony żółtej, ale tutaj mamy też różowy kolor. Jest naprawdę fenomenalna, jest to Gąbka antycelulitowa z Syreny, można ją dostać w Rossmannie. Bardzo fajny produkt, możemy nałożyć obojętnie jaki żel i świetnie wygładza nam skórę, naprawdę jest cudowna. No i jako taki bonus pokażę wielokolorowy kolor, czyli takie lakiery z Golden Rose z serii Jolly Jewels. Tutaj akurat jest taki fioletowo-zielono-złoty, a tutaj jest bardziej w złocie i w różu. I uwielbiam je nakładać na jeden paznokieć, akurat teraz mam pomalowane tak, nie wiem, czy to będzie widać. Resztę kolorów, wszystkie paznokcie na miętowo i na kolejny nakładam lakier i bardzo fajny efekt tworzy. Także mam nadzieję, że tak Wam się spodobał trochę o kosmetykach. Napiszcie jakiś może Wasz ulubiony produkt z jakiegoś koloru. Mam nadzieję, że coś fajnego od Was podpatrzę. Do zobaczenia w następnych filmikach. Pa, pa!